Będziesz chodził pod mapą niewidzialny bez grania na freeplayu.
Widzowie, to działa! To działa bez kitu, jestem niewidzialnym crewmate'em! Widzisz, że robię upload, czy nie?
Nie, tu jesteś po prostu niewidzialny, stary, nie bądź się.
Nie widać mnie totalnie!
Jeśli założysz nóż na głowę z update'u halloweenowego i impostor cię zabije, jest szansa, że nóż poleci w impostora.
Tylko i wyłącznie 1% osób na całym świecie widziało tę animację. Pod ostatnim odcinkiem dobiliście 60 tysięcy łap w górę, dlatego kolejny odcinek z Pogromców Mitów, czyli najbardziej przejanej serii w sumie z Amonga w tym momencie. Jest dzisiaj ze mną Damian, hej.
Siema, jestem chory, ale siedzę sobie w kocyku, także za poświęcenie możecie jeszcze mu łapeczkę zostawić.
A łapka się przyda, ze względu na to, widzowie, że kolejny odcinek z Pogromców Mitów dopiero pojawi się po wbiciu 70 tysięcy łap w górę, więc prawdopodobnie w tym momencie każdy z was musi się zalogować, zostawić oczywiście suba z dzwonem i przy okazji właśnie łapę w górę, ze względu na to, że no nie będzie odcinków, jeśli nie będzie 70 tysięcy łap w górę, bo nie wiecie nawet, jak bardzo ciężko znaleźć po prostu te mity w tym momencie. W komentarzu oczywiście napiszcie jakiegoś ciekawego mita, bo serio mega ciężko teraz o cokolwiek. W tym odcinku nie będę robił żadnego konkursu, więc nie piszcie, że no coś tam, coś tam, ja chcę to i to, bo po prostu chcę mieć tylko i wyłącznie komentarze związane z mitami, więc jeśli zobaczycie jakiś ciekawy mit, no to po prostu zostawcie mu tam bumpa +1 albo cokolwiek, po prostu postarajcie się podbijać te ciekawe mity. No i standardowo przypominam, że każde 10 tysięcy łap w górę to jeden dodatkowy mit właśnie w następnym odcinku, a dzisiaj mamy 16, no bo 60 tysięcy łap w górę, no to trzeba było po prostu 16 mitów znaleźć, więc <clears throat> było ciężko. Przypominam, że walczymy o top 2 Discorda w Polsce, no byliśmy top 2, ale no, sympatycy łysego, no polecieli trochę w górę, dlatego pamiętajcie, żeby wbić na Discord Śmieszki Yoshiego, mamy tutaj strefę Among Us, za siurcoiny, które zdobywacie gadając oraz grając oraz pisząc, możecie sobie kupić fajne rzeczy, na przykład kody zniżkowe na smthstore.pl, czyli mój merczyk, bardzo fajne, bardzo, bardzo dobre jakościowo rzeczy, albo se, nie wiem, możecie coś innego kupić, na przykład kolację ze mną za 500 000.
Ja właśnie zbieram na kolację z Yoshim. Może kiedyś uzbieram.
Albo my... Dobra, słuchajcie, w takim razie nie przedłużamy i pierwszy mit. Na mapie Mirahaku, gdy ktoś stanie w miejscu na korytarzu, jak wyjdziecie z launchpada na białym fragmencie podłogi, przy górnej barierce, tam gdzie było, że nie widać niku, no to jak jedna osoba stanie w tym korytarzu, to druga stojąca locker... Co? Czemu ktoś tak dziwnie to napisał? Stojąca na locker roomie na wencie będzie w stanie zobaczyć to pierwszą.
W locker roomie na wencie.
Dobra, widzowie, w takim razie ruszamy dupcie. Ja wiem, o co chodzi! Widzowie, to jest legalny wallhack V ileś tam, naprawdę. Ej, to będzie działać, stary. Patrzcie, widzowie, generalnie to tak, ty stój na tym wencie sobie. I teraz tak, widzowie, tu jest miejsce, w którym ten wasz nick znika, jak widzicie.
Mhm.
To już mówiłem w paru odcinkach. Jeśli sobie zmienicie kolor na przykład na zielony w plikach gry albo na jakiś inny właśnie w plikach gry, co później będę pokazywał na końcu filmu znowu, bo weszły nowe kolory w ogóle, o których wiele osób nie wie, więc oglądajcie film do końca, bo naprawdę imo będzie warto. I wówczas tak naprawdę, jeśli stoimy tutaj, no to w tym momencie Damian w ogóle powinien nas widzieć. Widzisz nas?
Siema, no widzę cały twój łeb.
Siema!
<laughs> Siema.
Serio? Ej, dobra, ja...
Ale bez niku, nie?
Dobra, to weź chodź teraz ty tutaj, ja muszę to zobaczyć, więc widzowie, powiem wam szczerze, że tak, w tym miejscu rzeczywiście możemy zobaczyć po pierwsze Legalnie, legitnie mamy wallhacka, bo możemy zobaczyć, że ktoś po prostu kogoś zabija.
Dobra, idę.
No i przy okazji możemy zamaskować nasz nick, więc jak widzicie, ja Damiana w 100% widzę, więc mit oczywiście potwierdzamy. No i powiem wam szczerze, że to jest mega przydatna rzecz, więc serio, używajcie jej. Jeśli robicie fraga na tej mapie, zmieniajcie sobie kolor w plikach gry i róbcie te fragi tutaj. No ale pamiętajcie, że ktoś teraz może wykorzystać to i po prostu zobaczyć. Lecimy do kolejnego mita. Zostawcie za tego łapę w górę, bo jest totalnym kozakiem.
Bycie zawsze impostorem. Jak tworzysz grę, to tam są ludki na czerwono. Jak na przykład jest czterech ludków czerwony, to jak ty wejdziesz do gry, jako czwarta osoba będziesz impo. Aha, ej, ja sobie w ogóle kiedyś właśnie tak myślałem, że tak to działa i <laughs> specjalnie jak hostowałem grę, to tam zawsze chciałem być tą osobą, która na przykład będzie, no tak właśnie jak to było w tym micie, nie?
No.
Zawsze sobie chciałem być jedną z tych pierwszych osób.
Ej, bez kitu, stary, czekaj.
<laughs>
Ej, dobra! To można rzeczywiście sprawdzić, widzowie. Wątpię, że to będzie legitne, ale no jest taka opcja, co nie? Czekaj.
Z doświadczenia wiem, że zadziałało raz. <laughs> No.
Tak? Ja czekaj, ja zrobię lobby. Teraz tak, pierwsza i trzecia osoba będzie impostorem. Według tej teorii spiskowej. Dobra.
Mhm.
Dobra, to ja wbijam w takim razie, widzowie, z multikonta w tym momencie. Damian, jeśli teraz wbije, powinien być impostorem razem ze mną, idąc tą teorią spiskową.
Dobra, jestem.
Okej, dobra, to ja podaję kodzik w takim razie naszym wspaniałym widzom z Discorda, ze względu na to, widzowie, że przypominam, że właśnie na Discordzie Śmieszki Yoshiego, Discord GG/Yoshi, no to właśnie tam tych widzów wszystkich zgarniam. No i ja wam tylko tak pokażę, że patrzcie, my siedzimy sobie teraz na kanale z Damianem na kanał Yoshiego, a tutaj są właśnie nasi wspaniali statyści, więc możecie również stać się statystami, jeśli po prostu na Discordzie sobie siedzicie i jesteście aktywni, więc polecam serdecznie, jeśli się chcecie pojawić na odcinkach. Dobrze, widzowie, w takim razie pora sprawdzić, jak to działa. I uwaga. I no słuchajcie, jest jak jest.
Jesteś impostorem?
Nie jestem impostorem, Damian również nie jest impostorem, więc słuchajcie, mit obalamy.
Ja nie, ja też nie.
Ja wiedziałem, że ta teoria spiskowa będzie gówno fejkiem, naprawdę wiedziałem od samego początku, to było wiadome, ale to trzeba było sprawdzić ze względu na to, że to są pogromcy mitów, a wy jesteście mitomanami, widzowie, pamiętajcie. Ale jesteście również super, kocham was. Lecimy do kolejnego mita, bo twój stary nie wchodzi potężnie w mojego bita, który leci w tle i chłop nawija po jakimś mocnym szkle. Lecimy dalej. Dodatkowy i bardzo przydatny mit. Jeśli korzystasz z przeglądarki Google Chrome, to możesz dodać tajemniczą wtyczkę, dzięki której będziesz mógł kupować sobie wszystko znacznie taniej. I rzeczywiście, widzowie, jest to prawda, ze względu na to, że używając właśnie wtyczki alerabat.com możecie sobie najzwyczajniej w świecie wyhaczyć rabaty na dosłownie wszystko, co tylko sobie zechcecie. Czy na przykład Media Expert, gdzie możecie kupić sobie, nie wiem, telefon do grania w Among Us nieco taniej, czy RTV Euro AGD, czy naprawdę wiele, wiele innych rzeczy. Ja na przykład w tym momencie mam w planie wracać do siłowni, dlatego kupię sobie coś sportowego i oczywiście użyję sobie kodziku rabatowego. Jak widzicie, wtyczkę mam już tutaj zainstalowaną, link oczywiście znajdziecie do wszystkiego w opisie. No i patrzcie, mamy tutaj wtykę, odpalamy sobie i w tym momencie, jak widzicie, pokazują się nam kody zniżkowe właśnie na stronie chociażby Adidasa. Więc tak naprawdę instalujecie sobie wtyczkę i nieważne jaką stronę sobie wejdziecie, to jest duży procent szansy na to, że tak naprawdę pojawią się wam kody zniżkowe. No i słuchajcie, w tym momencie pokazują się nam już aktualne rabaty chociażby. Dodajemy sobie spodnie za 250 zł Do koszyczka. Jak widzicie, jesteśmy w koszyczku i wyskoczył nam taki pop-upik tutaj właśnie z naszej wtyczuni kochanej. Dostępne kupony na Adidas. Dwa kody rabatowe, przetestuj kody. No i w tym momencie tak naprawdę wyszukuje nam najbardziej korzystnego kodu. Ojeju, ale potężny ten kodzik. Totalnie. Jak widzicie, automatycznie wklepało nam kodzik po tym, jak jesteśmy na stronie Adidasa. Wszystko dzięki właśnie tej wtyczce. Więc pamiętajcie, widzowie, link do wtyczki oraz do wszystkich informacji znajdziecie oczywiście w opisie. Więc po prostu naciśnijcie sobie tą strzałeczkę o tutaj, rozwijacie opis, wbijacie na linka, instalujecie sobie wtykę, no i macie wszystko taniej, bo gry pewnie też są taniej tak naprawdę dzięki właśnie tej wtyczce i dzięki tej stronie internetowej. A wszystko jest w 100% legitne zresztą, jak widzicie, no bo to jest oficjalna strona Adidasa i tu, no sami widzicie, że no płacę mniej po prostu. Dlatego pamiętajcie, żeby wbijać, korzystać i lecimy do kolejnego mita. Kody w O2. Kiedy jest włączony sabotaż Oxygen, czyli w O2, w adminie i w O2 są takie same kody. Please, chcę być na odcinku. No i jesteś, proszę bardzo, nie ma problemu, wariacie. Dobrze, widzowie, pora sprawdzić w takim razie. Ja idę do admina, idź do O2 jak możesz. Tu na mapie masz O2.
Dobra, dobra.
Przecież po co ja ci to mówię, jak ty grałeś w tą grę? Tylko że gra jest Klaudusiek, a to jest gameplay level 10 IQ, więc no jest jak jest, widzowie.
Było nawalane. <laughs> O.
Dobra.
Reportowanie ciała zawsze było, tak.
Tak. Mrugnę oczkiem do naszych impostorów. Dobra, mrugnięte. Zobaczymy, jak będzie. O, dobrze i uwaga, jaki masz kodzik do wpisania?
4, 6, 5, 8, 9.
Ja mam 27062. No nie. Ja już myślałem, że te kody będą takie same, więc to niestety, widzowie, mit szybko obalamy, ze względu na to, że jak no widzicie, kody najzwyczajniej w świecie się nie pokrywały. I mam jeszcze jedną teorię, widzowie, bo tutaj pogromcy mitów polegają na tym, żeby też mitomanić przy okazji, jak Krzysztof Kononowicz opowiadać niestworzone historie, pamiętajcie o tym. Więc wydaje mi się, że osoba, która pisała tego mita, mogła najzwyczajniej w świecie trafić na coś takiego, że schemat się powielił w dwóch miejscach naraz.
No może, może.
Tak, w momencie, kiedy wykonujemy tego taska, co nie? Tam macie karteczkę, to jest grafika ogólnie, którą możemy znaleźć w plikach gry. Ja mogę wam nawet pokazać. Czy ja chcę wam pokazać? Ja chcę wam pokazać w sumie. Ja tutaj takie ciekawe rzeczy daję, myślę, na tej serii, to ja wam pokażę. Słuchajcie, widzowie, to generalnie jest, gdzieś tutaj jest plik graficzny ogólnie, nie chce mi się go szukać. Może sami se znajdziecie. <laughs> Ale generalnie pliki graficzne po prostu tak wyglądają, jak widzicie. No i najzwyczajniej w świecie jest jakaś tam ilość tych po prostu karteczek, więc na nich tak naprawdę te kody gdzieś tam nie o tyle, że one się generują, tylko jest kilka schematów, więc mit możemy... Kurde, no nie wiem, co z tym mitem mogę zrobić, bo wydaje mi się, że jest taka szansa, że to da się zrobić.
Jest możliwe, ale zazwyczaj się tak nie trafia, myślę, wiesz? To ja chyba bym go obalił w sumie wszystko.
Okej, no to mi się wydaje, że obalamy w takim razie. Jest szansa na to, ale nie jest to zawsze, więc mit obalamy. Przechodzimy do następnego. Jeśli wejdziesz na skanowanie, wyjdziesz z niego, jak zobaczysz wagę, to zrób kilka rund wokół mapy i skanuj się jeszcze raz. Waga będzie mniejsza, sam zaraz to sprawdzę. No i Mateusz, mam nadzieję, że se pobiegałeś trochę, bo my też będziemy prawdopodobnie biegać. My z Damianem zapisujemy się na siłownię ostatnio, staramy się.
Dokładnie, ja Trzeba.
Słuchajcie widzowie, zróbmy tak. Jeśli pod tym materiałem 10 tysięcy osób napisze ruszcie dupę na siłownię, albo ruszcie się chłopaki na siłownię, albo coś po prostu, żebyśmy poszli, to nie dość, że ja będę przypinał serduszka, to jeszcze pójdziemy. Zostawcie też łapę w górę, pamiętajcie o subiku, jak już jesteście tam na dole. Czy dziwnie to brzmi, jakbyście byli tam na dole, przecież każdy wie, że pod biurkiem jest Szymek Minecraft. Ustawmy się w takim razie na skanowaniu. O Janie, czy to czas na skanowanie? Zróbmy sobie w takim razie waga 92 LB. No i dobra widzowie, w takim razie zróbmy rundki po mapie.
Dobra.
Pobiegajmy sobie tutaj, więc uwaga, puszczamy wam muzyczkę, teraz puszczamy kreski anime, a teraz przyspieszamy tempo. Dobrze widzowie, dwa okrążenia wokół mapy zrobione. W takim razie stajemy teraz tutaj i zobaczmy, czy spadła nam troszeczkę waga. Wydaje mi się, że dwa okrążenia nie ciężko, musielibyśmy tutaj biegać 24 godziny. No i niestety, jak widzicie, mit oczywiście obalamy ze względu na to, że dalej ważymy 92 LB, czyli to jest jakieś 40 parę kilogramów. To jest bardzo mało jak na takiego kosmonauta, astronautę. No na pewno waży mniej ode mnie, jakoś chyba dwa razy mniej teraz ode mnie. No jest jak jest, widzowie.
Jak będziesz miał nick Dawid Czech, to na freeplayu i będziesz impostorem, to przy oknie będzie widać statek kosmiczny i ducha Dawida Czecha.
Oj, stary, to chyba trzeba sprawdzić w takim razie.
Aż nas z serweru wywaliło, nie? Tu już Dawid Czech jakieś <laughs> kosmiczne moce uruchamia, dobra.
Aż z serwera wywaliło. Dobrze, widzowie, w takim razie musimy to stestować, naprawdę. Bo powiem wam szczerze, że ostatnio jak nagrywaliśmy z Zebo, no to mówił właśnie o Dawidzie Czechu dużo rzeczy, że tutaj no takie właśnie teorie spiskowe wychodzą i tak dalej. Więc no jest jak jest, widzowie. Jeśli zostawicie 100 tysięcy łapek w górę, czyli nigdy nie zostawicie na pewno, to napiszę do Dawida Czecha, czy się dogra do odcinka. Wchodzimy na freeplaya w takim razie, wchodzimy na Discorda i teraz tak, widzowie, wystarczy, że weźmiemy sobie impostora, impostor.exe i zbliżymy się do okna. W tym momencie powinien pojawić się duch Dawida Czecha. <gasps> To prawdziwy duch Dawida Czecha, widzowie, patrzcie, lata tutaj cały czas po mapie. A co on gada do mnie?
Co ty gadasz?
Gdzieś to? What the fuck, mordo, mój komputer zaczął świrować. Czy to słyszeliście?
Nie no stary, ja idę stąd. Chłop krzyczy, że jest opętany, ja się nie bawię w takie rzeczy. Ja nie mam psychy na takie rzeczy, więc widzowie, mit potwierdzamy, ale nie dawajcie mi takich mitów, bo ja się boję ludzi opętanych tak naprawdę. Więc bardzo proszę, nie piszcie takich, bo później mam sny takie straszne i źle się czuję. Kolejny.
Spoko, jak coś, to ci pożyczę kocyk, Yoshi, będzie dobrze.
Dzięki, stary. Wychodzę z gry, kolejny mit mamy teraz.
Jeżeli kolorem definiowanym przez pliki numerem 15 i będąc impostorem, jeżeli kogoś zabijesz, dostanie on animację zabicia przez białego ufoluda, mimo że masz inny kolor. Nie napiszę testowane, bo zwykle z takim dopiskiem są fejkami. A szkoda, żeby taki glitch się zmarnował. Ola, jak to czytasz, to miłego dnia. Miłego dnia, Ola.
No super jesteś. No właśnie.
Może trafi na odcinek i seria odżyje. No.
Słuchaj, super jesteś w takim razie. Bugi też jak najbardziej tutaj będziemy chętnie sprawdzać. Dobra widzowie, słuchajcie, wbijamy sobie w procent appdata procent i teraz tak, wchodzimy sobie w appdata, local low, inner slot, among us i teraz mamy player prefs i odpalamy to w notatniku oczywiście, widzowie. Drugi odpowiadał, mi się wydaje, za kolory, więc zobaczmy w takim razie, zapisujemy sobie ten presecik, pogrzebaliśmy trochę w plikach gry, odpalamy teraz Among Usa. Jak to wygląda w ogóle? Dobra, teraz muszę być impostorem.
Mam czarną grę.
Ja też mam czarną grę. Nie wiem, co się wydarzyło. Możliwe, że nas wywali.
Wait, what? Co się dzieje?
Ojojoj, widzowie.
Wszyscy mówią, że mają czarny ekran. Okej. Ej, grę, co się dzieje z tą grą teraz po grzebaniu w tych plikach? Ja nie mogę, dobra, wychodzę z tego. Dobra, zrobię z lobby z telefonu. Ja w ogóle jak wchodzę, to ja nie mam tej animacji, widzowie, patrzcie.
LZK.
Ja nie mogę, ale to jest poryte, co to w ogóle jest?
O, teraz cię tepło na dół w ogóle u mnie.
Ja nie mogę, co jest w ogóle?
W ogóle jak ona się teraz logowała, to najpierw mi ją tepło jako ciebie.
Tak, co jest?
Co jest?
Ej, zbugowałem całe lobby. Chodź, Damian, chodź, idziemy do tych.
Coś.
Szybko, szybko, szybko. Ja cię zabiję szybko. Chodź na dół, szybko, szybko, dół, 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 dół.
Dobra, idziemy na dół. Szybko, szybko, dawaj, dawaj, dawaj.
I jaką animację masz?
Ty byłeś czerwonym.
Dobra, widzowie, więc generalnie w tym momencie, jeśli kogoś zabijemy, czyli zabiję moje drugie konto, rzeczywiście jestem po prostu czerwonym, więc to niestety, widzowie, nie byłem białym ufolodą, chociaż nie było czerwonego, może dlatego byłem czerwony, czyli ja generalnie mam kolor teraz osoby, której po prostu nie ma.
Czerwony powinien zabijać. Mhm. On podmienił właśnie kolor biały i po prostu miał akurat animację, wiesz, tego ufoluda, nie?
To jest tak, tak.
Że tam pożera kogoś czy coś.
Tak, ej, to jest całkiem możliwe, widzowie, więc słuchajcie, no mi tu niestety nie potwierdzamy, aczkolwiek jest taka opcja, żeby coś takiego zrobić. Możliwe, że po prostu właśnie nie było białego, na przykład taką antenkę na czole i miał przy okazji tą animację, wiecie, że wysuwa język i kogoś zabija, więc jest też taka opcja. Poprawka mita z wychodzeniem poza mapę. Na Polus. Kiedy wejdziesz, jako duch oczywiście, na weaponsy i pójdziesz na dół i odpalisz tę mapę, na której są taski, nie będziesz widoczny. Okej, czyli kiedyś próbowaliśmy wyjść poza mapę i zobaczyć, co jest tak naprawdę poza mapą tutaj. Mamy tutaj weaponsy i mamy tutaj mapę odpalić. Okej, dobra, o to chodziło. <laughs> No nie, naprawdę, widzowie. Mit potwierdzamy, bo rzeczywiście chodziło o to. Po tej stronie rzeczywiście tutaj nas widać, co nie? Aczkolwiek jeśli zejdziemy tutaj, no to jesteśmy poza mapą i nas najzwyczajniej w świecie nie widać. Wow, spodziewałem się czegoś innego, ale rzeczywiście chodzi o to. I rzeczywiście nas tutaj też nie widać jako ducha, po prostu w sensie w ogóle tutaj nie widać nic. Jesteście niesamowici. Następny mit. Cień w Among Us. Duchy mają cień w kosmosie, poza statkiem. Ej, i to jest mega ciekawe, w sensie 5 lajków dostał ten micik, dlatego został wybrany też prawdopodobnie i dlatego, że jest ciekawy. Widzowie, pamiętajcie, zjeżdżajcie teraz tam na dół. Łapa w górę, subik. W opisie też macie, pamiętajcie, kanał Damiana i macie też mój kanał z CS:GO. Zostawcie tam też subiki, bo to jest bardzo ważne. A jak mówicie, ja nie lubię CS:GO, bo tam się strzela do Polaków. A ja ci powiem, a my nie strzelamy do Polaków, bo my chowanego zagramy na przykład. Albo losowe klasy, albo skrzynki sobie otwieram fajne z Damianem. A to fajne rzeczy są, to weź tam suba walnij. Tutaj masz też w karcie na górze kanał, bo 50 subów, a na 50 subów maraton filmów tam będzie, widzowie. A pamiętajcie, widzowie, maraton będzie trwał 2 tygodnie i do zgarnięcia będą fajne rzeczy z Genesis, bo w sumie Genesis ostatnio jest też partnerem kanału i pamiętajcie, że na stronie Genesisa z kodem YoshiMajo macie 10% zniżki na wszystko, więc jak sobie kupicie na przykład takie krzesło, to nagle pum, cena mniejsza o 10%, wow! I wtedy ja też dostaję pieniądze, więc utrzymujecie mnie przy życiu, wiecie, o co chodzi, widzowie. Ale dobra, w takim razie trzeba mrugnąć oczkiem do impostora, żeby mnie zabił. Mrugam oczkiem teraz do impostora. Halo impostor, muszę tak stanąć, żeby...
Żółty jest impostorem.
Żółty, dobra.
Okej, dziękuję serdecznie. I dobrze, widzowie, w takim razie chodź, Damianek, w lewo. A nie, nie zobaczysz. Dobra, chodź do kafeterii.
Ja i tak nie zobaczę, musiałby mnie chyba też dziabnąć po prostu.
Nie, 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 chodź do kafeterii, chodź do kafeterii. Teraz tak, ja wylecę i zobaczysz, czy będzie widać mój cień. Uwaga, 3, 2, 1. Widzisz coś?
Nic nie widzę. W sensie jest ze mną szofer, a wszystko się nagrywa, jak coś jest udokumentowane, ale no nie, nie mam.
Totalnie żadnego. <laughs> Udokumentowane. Nie widać śladu ducha.
Chyba nie, ja nie widzę żadnych duchów.
Dobrze, widzowie, więc no niestety, słuchajcie, mit obalamy.
Ale szczerze liczyłem, że to będzie to i to będzie jakiś fajny mit do potwierdzenia.
Obalamy jak harnasia ze starym.
Jeśli włączysz cheaty, które testowałeś na innych odcinkach, to jak będziesz crewmate'em i ustawisz opcję Fake Impostor na włączoną, to jak wskoczysz do venta i poruszysz się, to będziesz chodził pod mapą niewidzialny bez grania na freeplayu. A wtedy zmieniasz opcję Fake Impostor na wyłączoną i jesteś niewidzialnym crewmate'em. Życzę powodzenia w wbijaniu miliona subów.
O, jak miło, dziękuję bardzo. Widzowie, pamiętajcie, żeby mi pomóc z tym i zostawić tego suba. Ja wiem, że proszę cały czas, ale... No ale słuchajcie, tylko 1% osób nie subskrybuje, które ogląda ten film, no więc widzowie, no jest jak jest. Zebo ma też ten sam problem, zauważyłem właśnie, że no jego tylko jeden, chociaż... Nie, ostatnio chyba 2% osób go subskrybuje, które oglądają te filmy, więc na pewno nie macie suba, jeśli oglądacie w tym momencie. Upewnijcie się, że jesteście zalogowani na YouTube'a i upewnijcie się, że macie suba. Mówię jak do debili, ale no czasem trzeba. <laughs> Przepraszam widzowie, kocham was naprawdę. Dobra, dzięki temu mitowi jesteśmy w stanie stać się niewidzialnymi crewmate'ami. Możecie wykonywać taski zupełnie jako niewidzialne osoby, więc nie narażacie się zupełnie na impostora. Zobaczmy, czy to działa. Dobrze, widzowie, w takim razie w tym momencie musimy ustawić cheaty. Teraz tak, musimy sobie, po pierwsze zrobimy show impostor, żeby wiedzieć, kto jest impostorem. Jestem crewmate'em, dobra, idealnie. Więc teraz, widzowie, tak naprawdę my już wiemy, że Lubiś jest impostorem, więc idziemy od niego jak najdalej.
Ja też.
Słuchajcie, mamy fake impostora w takim razie i w tym momencie, jak widzicie, pojawił się nam przycisk sabotaż i również czerwony nick nad głową. Okej, co dalej?
Teraz musisz wskoczyć do venta i jak się poruszysz, to będziesz chodził pod mapą niewidzialny.
Okej, czyli po prostu poruszam się, widzę, że stary, totalnie mogę się poruszać po całej mapie dosłownie i mnie nie widać. Siema, widzisz mnie? Biegnę za tobą.
A jestem... Nie, co ty, nigdzie cię nie widzę, chłop.
Okej, dobra.
Nie macie nigdzie.
I teraz tak, i wyłączyć fake impostora. Cyk. Widzowie, to działa! To działa bez kitu, jestem niewidzialnym crewmate'em. Czekaj, tu mamy jakiegoś taska?
Dobra, idziemy do weaponsów.
Ja mam upload. Czekaj, widzisz, że robię upload, czy nie?
Nie, ty jesteś po prostu niewidzialny, stary, nie macie.
Nie widać mnie totalnie! Ale totalny kozak!
Ej, a sprawdźmy może jedną rzecz jeszcze, czy da się ciebie zabić? Czy impostor będzie mógł cię na przykład dziabnąć?
Chłop mnie nie może zabić! O nie, dobra, zabił mnie!
Ja...
Czyli mnie widać, okej, w sensie w najzwyczajniejszym świecie, widzowie, mruga nam przycisk, żeby kogoś zabić, ale no nikogo nie ma, więc to tak czy siak, widzowie, jesteśmy totalnie nienarażeni na to, że impostor gdzieś tam może nas po prostu, wiecie, uwalić, więc mit potwierdzamy, jestem totalnie zajawiony tym mitem, totalny kozak, zresztą sami widzieliście, że ten mit po prostu działa i możemy być totalnie niewidzialni. No i słuchajcie, lecimy do kolejnego mita.
Jak skanujesz kartę, to jest tam mały napis JP.
Haha, no bo wiecie, jebać policję, <laughs> haha, ale śmieszne, widzowie.
Dobra, idziemy. Masz misję z kartą?
Dobra, czy mamy, mam skan, mam, a to czekaj, skanujesz kartę, czekaj, a to nie, to skan karty jest na innej mapie, to musimy teraz na inną mapę przejść.
Ja też. Mhm. A, dobra.
Pora wejść na freeplaya z tymi kartami, bo tutaj, no powiem wam, że ciężko to ogarnąć normalnie na gierkach, więc wejdźmy sobie na freeplaya i na ofisie sobie zróbmy nasze karty, więc teraz tak, będziemy mieli skanowanie kart i będziemy mieli napis JP, gdzieś taki mały, czekaj, gdzie mamy napis JP? Tutaj na tej karcie napisu JP raczej żadnego nie widzę, przynajmniej tak mi się wydaje. A tutaj zobaczmy, no nie no widzowie, wydaje mi się, że w grze Among Us, no policji jest niedozwolone niestety. Znaczy niestety, czemu ja mówię niestety? Mit tutaj rzeczywiście obalamy, coś takiego nie istnieje. Legenda głosi, że w kosmosie nie ma policji, dlatego po prostu nie jest ona. Super jesteście, widzowie, kocham was za takie mity, naprawdę. Następny. Piszę to chyba trzeci raz. Henry Patyczak. W grze Among Us jest kilka czapek z gry Henry Stickman Collection, na przykład czapka z The Wall, fioletowa maska z białymi okularami, to maski Henry'ego z zakończenia Presumed Dead, podwójny kapelusz, Reginald Copperbottom, czerwone słuchawki, Charles Calvin i wiele więcej. Co ten człowiek zrobił? Ten człowiek rozpisuje dosłownie wszystko. Dobra, lecimy dalej. Na Mirach Q jest plakat z Henry Stickman Collection, na Polus jest plakat z Henrym i zielonym impostorem i tam pisze napis See something, say something. Ten plakat pojawia się w Henrym w zakończeniu Jewel Baron, Pet na przykład, pet Henry'ego Stickmana i Ellie Rose, a no i animację wyrzucenia z Airship nawiązują do sceny z Henryka z zakończenia The Betroid. To już chyba wszystko z Henry'ego. Łapkujcie, żeby... Ja pierdzielę, co ten człowiek rozpisał?
Ja jestem w szoku.
Ja jestem...
<laughs>
Chłop rozpisał wszystko. Łapki w górę dla tego człowieka. Ej, widzę, rzeczywiście. Ja przepraszam, widzowie, jeśli wam zaspoileruję tutaj, ale patrzcie, widzicie? To jest statek właśnie z mapy The Airship. Tutaj mamy w ogóle nawiązanie do tego wąsatego chłopa, który ma się pojawić w ogóle w aktualizacji, ten skin. I tutaj generalnie to jest właśnie to nawiązanie do tego spadania, które gdzieś tam widzicie po mojej prawej stronie. Tutaj macie to spadanie właśnie z Henry'ego Stickmana. Więc widzowie, wszystko tutaj potwierdzamy generalnie. Wszystko jest połączone, tak jak zresztą mówiłem. Myślę, że już temat Henry'ego Stickmana wyczerpaliśmy totalnie, bo tutaj gościu rozpisał nam dosłownie wszystko. Dziękuję ci, super jesteś. Takich osób jak ty właśnie potrzebujemy więcej.
Gdy pobiegniesz do Navi lub reaktora, usłyszysz dziwny dźwięk podobny do krzyku, gdy go przyspieszymy. Lajkujcie, by widział.
Dobrze, widzowie, w takim razie mamy tutaj nawigację, a tutaj mamy reaktor na lewo. Okej, odpalmy sobie muzykę w grze. Uwaga, biegniemy. O kurde, ej widzowie, ej, bez kitu coś słychać. Ale to jakieś dziwne dźwięki są strasznie. O kurde, ej, słyszysz, stary?
A gdzie ty jesteś? Bo nie macie w... No właśnie słyszę!
Słyszysz te dźwięki?
Słyszę, ale ja jestem w reaktorze.
Tutaj jestem.
O, aha, dobra.
Ja nie mogę, ej widzowie, mit potwierdzamy. Dziwne dźwięki, naprawdę zarejestrowaliśmy bardzo dziwne dźwięki. Dawid Czech możliwe, że do nas nadaje z satelity. Nie mam pojęcia, co się dzieje, ale naprawdę mit potwierdzamy, widzowie. Ja jestem w ogromnym szoku, że takie rzeczy w Among Us się dzieją i że to... Kurde, ej, skądś kojarzę ten dźwięk? Ale napiszcie w komentarzu, widzowie, napiszcie, widzowie, w komentarzu, co to za dźwięk, bo ja naprawdę...
Właśnie ja też, ale nie mogę sobie przypomnieć. Nie no, muszę zaraz sobie sam poszukać, serio.
Co to za dźwięki?
Nie mam pojęcia, widzowie, ale słuchajcie, mit potwierdzamy. Przechodzimy do kolejnego mita. Na początku gry, jak jest ta postać, to na szkle będzie oko. Dobra, stary, okej. Teraz musimy się przyjrzeć i prawdopodobnie zrobić screenshota. Odpalamy w takim razie.
Dobra.
I uwaga, 3, 2, 1. I dobra, widzowie, przekonajmy się, czy mamy tutaj... Okej, dobra, to nawet nie musiałem zrobić screenshota, widzowie, bo wystarczyło po prostu zastopować tą klatkę, tak jak widzicie w tym momencie. No i jest takie oko. I teraz kwestia tego, czy to rzeczywiście jest jakieś oko, które gdzieś tam jedno oko, które się po prostu ukrywa, co nie? Czy po prostu są to te cienie, które najzwyczajniej w świecie, no widzicie, takie mają tutaj na kaskach crewmateci i tak dalej. No nie wiem, w sumie jakieś teorie spiskowe można na ten temat myśleć, ale ja nie jestem Dawidem Czechem, żeby myśleć teorie spiskowe i żeby udawać opętanego człowieka.
Heh.
Ze mną jest wszystko w porządku, pamiętajcie, widzowie.
Jeszcze nas UFO nie porwało.
Tak, jeszcze nas UFO nie porwało, widzowie, jeśli jeszcze nam sondy kosmicznej w dupie nie zamontowali, więc jest dobrze. Więc no cóż, widzowie, mit potwierdzamy. Generalnie wydaje mi się, że tam jest oko, ale bardziej takie, że tak się światło odbija. W sensie, czekaj, nie, ja nie zostawię tego tak. Patrzcie, widzowie, tutaj, jak widzicie, w tym miejscu, no mamy to oko, o którym jest mowa. W sensie, no tutaj, o, tak wygląda mniej więcej to oczko. Więc to powiem wam tak, mi się wydaje, że to rzeczywiście jest po prostu odbicie, ale w kształcie oka, więc no generalnie emituje oko, więc mit potwierdzamy i lecimy do kolejnego i nie przedłużamy, bo za dużo pieprzę o tym oku.
Mit na Mira HQ. Gdy w laboratorium jest task z tym kryształem, to gdy na Polusie będziesz miał taska Assemble Artifact, czy jakoś tak, to wtedy zobaczysz ten złożony kryształ, co robiłeś na Mira HQ. Głupio piszę, ale coś takiego. Lajkujcie, żeby widział.
Super i rzeczywiście mit z Discorda oczywiście, więc widzowie, mity również piszcie, pamiętajcie na Discordzie, Discord Yoshi.
Mit z Discorda widzę.
Polecam serdecznie, bo stamtąd jest większa szansa, że po prostu będę coś takiego brał, no bo na YouTubie no dużo różnych rzeczy. Więc dobra, w takim razie wybieramy się na mapę Polus, no i sprawdźmy tak naprawdę, co tutaj będzie się działo. Widzowie, ja z multikonta na telefonie biegnę, co prawda paraolimpiada potężna, no ale jest jak jest, widzowie. Udajemy się w takim razie do Specimen Rooma i generalnie tak, ten kryształ wygląda w sposób taki, jak widzicie teraz obok mojej głowy. Więc zobaczmy, czy rzeczywiście ten złożony, no wygląda w sposób taki. On tutaj powinien gdzieś być.
Dzień dobry.
I uwaga, rzeczywiście mit potwierdzamy, jest to ten kryształ. Jak widzicie, wygląda praktycznie tak samo. Potwierdzamy. Ogólnie chciałbym powiedzieć, że tak, mi się wydaje, że serio, za każdym razem im więcej tych mitów obalamy, im więcej tych mitów sprawdzamy, im więcej tę serię nagrywam, mi się wydaje, że te mapy są jakoś połączone historycznie, naprawdę, w sensie taski, mapy, ogólnie te wszystkie rzeczy, które są gdzieś tam na mapie poukrywane. Ja mam cały czas wrażenie, widzowie, że to wszystko jest połączone i naprawdę, mam nadzieję, że będziecie coraz więcej pisać mitów gdzieś tam związanych z tym, że coś jest połączone z czymś, bo to są dosyć ciekawe rzeczy, to wszystko ma taką ukrytą fabułę, tak jak na przykład Mandzio parę lat temu robił teorię o FNAFie i to naprawdę było dla mnie totalnym pogiem. No to teraz w sumie wszystko, co związane z Among Usem w taki sposób połączone i tak dalej, no to też mi się wydaje dosyć ciekawym kontencikiem, przynajmniej dla mnie, więc jeśli będziecie coś takiego znajdywać, to pamiętajcie, żeby napisać w komentarzu, a my przechodzimy do kolejnego mita.
Na mapie Mira, kafeterii, jak podejdziesz do tego automatu, to jak masz tam taska, to jak podejdziesz, to jest cały automat napełniony, a kiedy wchodzisz w taska, to nie jest cały napełniony. Hashtag pozdro dla Yoshiego. Teraz tak, mamy ten automat w takim stanie. Damian, jak możesz, to chodź tutaj do kafeterii, będziesz nadzorować.
Już lecę, już lecę, już lecę.
Podchodzę tutaj i teraz tak, muszę kupić to. To jest SR, czyli C4. I uwaga, vending. No w maszynie się chyba nic nie zmieniło, w sensie wizualnie się totalnie nic nie zmieniło.
Też mi się wydaje, że się nic nie zmieniło totalnie.
Znaczy, nie wiem, no chyba że jeszcze sprawdzimy na wizualach zaraz. Dobra, to ja się wstrzymuję jeszcze. Dobra, widzowie, zobaczmy jeszcze raz. Dobra, mamy teraz tak, to wygląda w sposób taki. Use i w tym momencie mamy do kupienia A3. Kupujemy i uwaga, zbija to na dół. No i generalnie nic się nie zmieniło, więc mit obalamy, nic się nie zmienia, widzowie. Lecimy do kolejnego.
Jeśli założysz nóż na głowę z update'u halloweenowego i impostor cię zabije, jest szansa, że nóż poleci w impostora. Nie zawsze się uda.
Dobra, widzowie, jesteśmy generalnie w tym momencie w, jak widzicie, wyborze naszych wspaniałych czapek. No ja ich mam bardzo dużo, jak widzicie. Jeśli chcecie otrzymać czapeczkę właśnie halloweenową, ogólnie stroje halloweenowe, no to wystarczy tak naprawdę, że wejdziecie sobie w czas, ustaw godzinę, no i tak naprawdę możecie sobie wyłączyć czas automatyczny, no i później zmieniacie sobie tutaj datę na halloweenową 2019, więc nie wiem, jaka to była data, możecie napisać w komentarzu. Później z tą datą właśnie odpalicie sobie Among Usa, odbieracie sobie wówczas za darmo skiny halloweenowe, no i tak naprawdę później jedyne co robicie, no to dajecie sobie ustawienie automatyczne znowu czasu i sobie możecie grać na luzie. W tym momencie ja tych czapek mam mega dużo, odpalam sobie tą katanę, o której mówiliśmy wcześniej. Sprawdźmy teraz, czy impostorowi w głowę wbije się miecz. No i słuchajcie, widzowie, akurat nie wbił się, aczkolwiek powiem wam tak, tylko i wyłącznie 1% osób na całym świecie widziało tę animację według tego mitu. Więc możliwe, że nie jesteśmy w tym procencie. Powiem wam tak, widzowie, ja w tym momencie tego raczej nie znajdę, bo jeśli coś takiego rzeczywiście istnieje, to możliwe, że to jest gdzieś ukryte i po prostu rzeczywiście tego gdzieś tam nie ma. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, czy mieliście kiedyś taką animację, że po prostu ten nóż wpadał i nie wiem, czy leciał jakoś impostora, czy coś, bo według tego mitu ta animacja działa w sposób taki, że w momencie, kiedy impostor zabija crewmate'a, to jest 1% szansy na to, że ten miecz poleci w stronę impostora i go zabije, więc to jest sposób na zabicie impostora jedyny w tej grze tak naprawdę, taki tego typu. Nie wiem, widzowie, ja zostawiam ten...
W ogóle mam propozycję.
No, tak? Jak go masz?
Słuchajcie, jak znajdziecie coś takiego właśnie gdzieś na YouTubie, albo wam się udało nagrać czy coś, no to podsyłajcie na mail Yoshiego, macie w opisie i wtedy na pewno będzie to w odcinku, nie?
Mhm.
Myślę, że takie coś by nam się przydało bardzo.
Albo, tak. Albo podsyłajcie na Discordzie. Najlepiej na Discordzie, widzowie, albo na moim Instagramie.
O!
Tutaj na moim palcu macie Instagrama, więc zaobserwujcie go. Albo nie wiem, możecie mi tweety jakieś walić i mnie oznaczać na Twitterze. To wtedy możliwe, że po prostu gdzieś tam wbiję i znajdę i będzie fajnie. Dobra, widzowie, więc to było na tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę, za obejrzenie. Pamiętajcie, żeby wbić do Damiana na kanał. Pamiętajcie, żeby wbić na Yoshi ale ekipa CSGO. Bardzo fajny kanał, polecam serdecznie. Subskrybujcie ten, łapa w górę. Poprzednie odcinki, oglądajcie pogromców w playliście. No i pamiętajcie, żeby wbijać opis, bo tam są bardzo istotne rzeczy. Więc trzymajcie się i hej!
No, trzymajcie się, cześć.
<laughs>